Witajcie moi drodzy. Jest sobota, późne popołudnie. Dzisiaj się podjarałem, bo z Reksiem na spacerze po naszej ulicy chodząc znalazłem dwa koźlarze, dwa kozaki topolowe. Mówię, pójdę do lasu po zagajnikach, zobaczę, może coś urosło. Powiem wam, że już łażę z pół godziny, nic, nic oprócz jakiegoś tęgoskóra nie było. Już miałem zawracać się do domu. No ale w trawie jest, czeka na mnie. Borowik szlachetny, Boletus edulis, zwany prawdziwkiem. Także nie wrócę. O, z pustym koszykiem. Jeden będzie, no i to całkiem spory. Czapeczka prawie jak ręka. Plus tamte dwa kozaki topolowe, nie wiem. Chyba będę suszył, bo to wszystko jakieś takie dziwne. Niby po tym deszczu, co był wczoraj, no to wygląda, jakby podstarzałe było lekko, jakby wcześniej coś tam chciało rosnąć, a teraz wyskoczyło i się rozłożyło. W każdym razie nie ma co narzekać. Jeden prawdziweczek jest, a jeszcze się rozejrzę. Bo jak jest jeden, to może być ich więcej. No nic, moi drodzy, obleciałem moje najciekawsze miejsca. Wielka porażka, wielki nic. Ale jest ten jeden borowik szlachetny, prawdziwek. Boletus edulis, dzięki niemu powstał ten filmik. Jakbym nic nie znalazł, to bym nic nie nagrywał. Także jeden dzień, a w zasadzie jedną noc coś tam pokropiło. Jakieś pojedyncze sztuki wyskoczyły. No ale to wszystko jest dalekie od marzenia grzybiarza. O super udanym sezonie, o w ogóle jakimkolwiek sezonie grzybowym. Ale z drugiej strony nie ma co narzekać, bo jeden borowik zawsze to więcej niż zero. Jeden większy jest od zera. A jeszcze mam dwa tamte kozaki, też nie młode. Chyba to towarzystwo. Także ten grzyb spory, też nie młody. Tamte też nie młode kozaki. Wezmę ich raz, dwa. Obiorę, potnę na ładne plasterki i sobie ususzę na sezon zimowo-wiosenny. A jak będzie przyszły rok też taki bryndzowaty jak i ten, to może i letni przyszły. W zeszłym roku nazbierałem, na, nasuszyłem całe mnóstwo grzybów, poszły przez zimę. W tym roku nawet nie ma co suszyć, o marynowaniu nie wspomnę.
No ale dopiero połowa września. Może jeszcze coś się poprawi. Na co liczę i czego sobie i innym grzybiarzom z całego serca życzę. Bądźmy dobrej myśli. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.